Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial kropka I O. Dzisiaj zagramy sobie na mapie białej. Jest to biała arena. Aktualnie trzynastu graczy. Zaczniemy sobie w tym miejscu tutaj. Jakiś Android user widzę, że też zaczyna. Chcę mnie zdenerwować. Nie sądzę, żeby to było przyzwoite. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj ważnym jest, żeby zacząć atakować troszeczkę szybciej, czyli dwadzieścia pięć jeden raz. Później już w zasadzie można pięćdziesiąt puścić, żeby jak najwięcej tego terenu złapać. No i później atakować te, które mają najmniej, czyli te jedynki i to jak najszybciej. Oczywiście nie za dużo tego sandu, żeby też sporo jednostek zostało. Będziemy ich potrzebować na pewno w późniejszym etapie. Mamy już tutaj troszeczkę zabrane. Tych jednostek też mamy swoją drogą sporo dosyć. Mamy koronę, co jest ważne. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Będziemy atakować sobie do zewnątrz, bo nie chcemy też być jakoś na środku usytuowani, bo oczywiście później będzie to definitywnie na minus działało. Bo im więcej jest nas na środku, im więcej dotykamy przeciwników, no to tym ciężej później nam wygrać. Jednostek mamy tak sobie, bym powiedział, ale nie jest to jakoś mało. Jest to tak średnio, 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 z ilością jednostek jest średnio. Okej, okej, okej. Tutaj sobie wyślemy jeszcze tutaj. Tutaj sobie zjemy. Tutaj sobie zjemy. I tutaj sobie zjemy. Super. Dobra. Mamy sporo jednostek. Mamy dużo możliwości na rozwój. Tutaj sobie możemy tego zjeść na pewno. To sobie możemy przejąć. Tu widzę, że ten zaatakował, więc też tego zaatakujemy. Już tam do niego polecimy. Sojusze, sojusze. Ty byś chciał atakować tego może. Ty byś chciał atakować, nie wiem, tego. Powiedzmy, ty już zaatakowałeś tego, więc super. Nie będziemy tutaj czekać na pokojowe rozwiązania na pewno. Ty tutaj mocno atakujesz, więc ciebie wyczyścimy od razu. Czy ty byś chciał zaatakować na górę, na, czy na dół? Też nie chcesz? Jak, jak, co, co, co uważasz na ten temat?
Złapmy sobie trochę więcej tutaj. Tego nie chcemy dotykać oczywiście. I wygląda to słusznie. Słusznie, sympatycznie to wygląda. Ty i ty powinieneś atakować tego. Ty atakuj tego. Nie, nie chcemy sojuszu, żadnego sojuszu nie chcemy na razie. I teraz osoba, która zaatakuje którąś osobę, będzie tą osobą, która przegra. Ty zaatakowałeś tego, widzę. No to sobie przejmiemy ciebie oczywiście. Okej. Ty mi nie full sendnąłeś teraz. Okej, spoko, spoko. Sympatycznie. Ja się z tobą połączę. I teraz będziemy atakować koronę naturalnie. Korona jest najidealniejszym celem do ataku. Nie, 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 żadnego sojuszu, nie, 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 nie. W lewo na górę, w lewo na górę, atakuj. Do ataku, proszę państwa, tego sobie jeszcze zjemy. Widziałem jakąś kropkę, to sobie ciebie zaatakujemy i tutaj sobie zaatakujemy. Fajno, fajno. Ile będziemy mieć procent? Procent będziemy mieć czterdzieści sześć. Atakujmy tego. Okej, atakuj. Mhm, też żebym ja zaatakował. No dobra, w sumie mi to wszystko ryba, bo teraz nawet jeśli dostanę full send, to i tak nic mi to nie zrobi w zasadzie. I ze względu na to, że tak, ty mi nie pomogłeś, a teraz chcesz mnie zniszczyć, no to nie będziemy się lubić. Okej. I zobaczmy, jak to wygląda. dwa pięć dwa mamy. Mamy dwa pięć dwa. Na razie ty jesteś na pierwszym miejscu. Spróbujmy zagrać sobie strategicznie. Nie jesteś zainteresowany. No to jak nie jesteś zainteresowany, to nie. A już mamy więcej, mamy coraz więcej procent i mamy coraz więcej terenu. Więc na chwilę obecną to się dla nich źle kończy. I teraz wydaje mi się, że możemy sobie troszeczkę więcej już zaatakować. Tak jest. I teraz dla nas problemem jesteś ty. Elegancko. Brawo. Dziękujemy za grę. Tutaj no, jeszcze próbował nas zaatakować, ale to dla niego się skończyło źle. Zabierzmy te kropeczki wszystkie, żeby mieć takie piękne sto procent i zaatakujmy ostatniego bota. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie, wytrwanie do końca. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeśli chcecie obejrzeć więcej odcinków i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się. Hej!